Grand Prix Francji na torze Paul Ricard było ósmym wyścigiem, który jednocześnie otwiera nam drugą część rywalizacji w tym sezonie. Baner przygotowany zgodnie z obietnicą przez Filipa ewidentnie pomógł Krutyjowi, gdyż ten niespodziewanie zdobył drugie z rzędu pole position. Dobry występ w kwalifikacjach zaliczył również Franek Morawiak, który ukończył na szóstym miejscu przed m.in. Rzeszutem czy Bobrowiczem. W wyścigu zastaliśmy prawdziwą ulewę, gdyż kierowcy zmuszeni byli do startu na oponach deszczowych. Od razu widać było, kto dobrze czuje się na mokrej nawierzchni toru. Problemy zaliczył również Stachulec, lecz niestety tym razem na drodze stanęła złośliwość rzeczy martwych. Kierowca Haasa, parafrazując słynne podczas mundialu słowa, mógł krzyknąć: Jasny gwint! Kierownica! Stachulec nie zamierzał czekać i już na trzecim okrążeniu awansował na podium przed Olafa Soćko, a w tle widzieliśmy jeszcze problemy Szymona Łukomskiego. Długo kierowcy na pełnych deszczówkach nie pojeździli, gdyż już na siódmym okrążeniu oglądaliśmy masowe zjazdy do boksów po opony przejściowe. Jednak Bartek Zamaro zaryzykował już na samym starcie i na dzień dobry założył ogumienie z zielonym paseczkiem. Pogodowych zawirowań był ciąg dalszy, bo w połowie wyścigu pierwsi śmiałkowie zmieniali opony przejściowe na sliki, gdyż na torze przestało padać. Stachulec, będący głodnym rewanżu po problemach na starcie, skutecznie na początku 16 okrążenia zaatakował Bartka Zamaro, który strategicznie ogrywał całą stawkę. Drobną przygodę zaliczył również Jakub Rzeszut, który obrócił się w zakręcie numer 8 i spadł z piątego na szóste miejsce. Wyścig po raz trzeci z rzędu wygrywa Poradzisz, drugi melduje się Krócej, a podium uzupełnia Stachulec. W Red Bullu jak zawsze strategia stoi na najwyższym poziomie i Zamaro z ostatniego pola dojeżdża na piątym miejscu. Do samego końca trwała również rywalizacja o szóstą lokatę pomiędzy Trzeciakiem, Rzeszutem oraz Znamierowskim. Kolejnym wyścigiem będzie Grand Prix Japonii na torze Suzuka.